Odpowiadając pokrótce, nie trzeba wymieniać. A teraz Ci powiem dlaczego. Standardowo wszystkie pojazdy elektryczne produkcji chińskiej albo produkcji europejskiej robionych w Chinach mają baterię projektowaną pod moc. Czyli na przykład gdyby nasze baterie w Nitro były produkowane w Chinach, to e, moc tego pojazdu jest jedenaście kilowatów i bateria byłaby przewidziana na jedenaście kilowatów. Natomiast baterie do pojazdów BearEbike są produkowane w fabryce BearEbike, tu w Polsce, w Kobyłce pod Warszawą. Mało tego, ogniwa, które używamy do baterii, również produkowane są w Polsce. Bo nie wiem, czy wiecie, ale mamy w Polsce jedną z największych fabryk ogniw litowo-jonowych. I teraz słuchajcie, BearEbike Nitro ma jedenaście kilowatów mocy, ale bateria jest przewidziana maksymalnie pod pięćdziesiąt pięć kilowatów, czyli pięć razy większa wydajność niż moc tego pojazdu. Co to daje? Daje nam to to, że ta bateria się nie grzeje, ta bateria się nie zużywa i starcza na lata. Dzięki temu, prowadząc BearEbike od tylu lat, nie mamy absolutnie żadnych reklamacji na baterii, na, na baterię związanych z jej zużyciem w trakcie normalnego użytkowania. Oczywiście, jeżeli będziesz zamierzał utopić BearEbike'a w Wiśle, a takie przypadki się zdarzają średnio raz w roku, to jak najbardziej będziesz musiał przyjechać do nas na serwis, żebyśmy ją osuszyli. To jest elektronika i tak dalej, i tak dalej. Dlatego w takich skrajnych wypadkach no, trzeba stosować skrajne metody serwisowe, ale jak najbardziej wszystko jest możliwe, więc nawet jak utopisz swojego BearEbike'a w Wiśle, co jeszcze, <laughs> co powinien jeszcze w razie czego tu działać, nawet jak go będziesz topić, to potem wpadnij do nas na serwis, a my zajmiemy się tym, żeby ta bateria dalej była bezpieczna. Jeżeli masz jeszcze więcej jakichś pytań, pisz śmiało, komentuj i zapraszam Cię do obserwowania naszego Instagrama, a także do subskrybowania naszego kanału na TikToku. Pozdrawiam serdecznie, Marecki.